To z czym grasz, Mikulia? Z Czy z dwójką?
Z jedynką. Z jedynką. Pierwsza do strzału.
No. Dobra.
Dobra.
Kto będzie teraz pierwszy?
Tak.
Ja czy ty?
No zobaczymy.
Będziemy teraz jedenastką.
No to-
Boję.
No i
Startuję w takim razie.
Mikulia mówi, że chce być pierwsza do odstrzału.
Już była w poprzedniej.
Będę miał dwójkę Gremlin, żebyś nie był sam.
Ale 112 robimy.
Ja wybrałem.
Dobra, czyli Mikulia.
Zepsułeś.
No, wszystko zepsuła.
A, mogę być.
Dobra, no niech będzie ta Mikulia, ale teraz się pozmieniało, ale wszyscy jesteśmy w innych miejscach.
Ej, ja mam prośbę do impostorów, wyeliminujcie Eybiego, żeby było normalnie 112.
Co?
Dobra.
No.
Proszę mnie nie eliminować, ja was wyeliminuję zaraz.
O ty Ale to Gremlin.
Co?
No, ej, grozi.
Ejbi, co?
A postawmy Dediriego poprzednio umarł jako pierwszy i w sumie przykro było, jakby znowu umarł. <laughs> Ale ta jedynka mi śmiesznie.
Sami się wyeliminujcie, co?
Ty, Ejbi, komuś grozisz?
No. No jeszcze jak?
A, ale łatwo, lol.
To tego gremlina, co mi kurde zaczyna tak brzydko.
Nieźle.
No.
Jak brzydko. No zawsze jestem milutki.
To, o nie.
A, milutki, zabijcie Eybiego, żeby było to, żeby był numerek, no.
O.
Milutko. Milutko, to ja ci teraz krzyczę pod chatą, o!
O kurde.
Dawaj, zesrałeś się.
No niestety. Pewnie jesteś czerwonym krzykaczem.
Ej, biego, nikt nie chciał.
O nie, sandwich.
Ale łatwo.
No nie.
Ej, Biego nikt nie chciał wyeliminować.
Wiemy, kto był
O nie, moja jedynka.
Jak nie chciał, zabili Eybiego.
Albo złodziej, albo ten.
Ejbi, prawda, że cię zabili?
U Dediriego ktoś był?
Nie, Nie zabili mnie.
Chciał być.
Nikogo nie było.
Tak, ja chciałem być u Dediriego.
No, bo postawiłam trapkę Dediriego w tasku.
Pojebany.
Dobra.
No.
A ja zagłosowałem na Gremlina.
No to ja idę za tym jednak.
O, Czyli AB jest impostorem, bo nikt więcej nie zginął, tylko
Nieźle.
No niestety Gremlin,
Jedynka.
112.
Jedynka już wypadła, czas na dwójkę.
O kurde.
No cóż, w takim razie
Zostanie tylko Mikulia.
Ja trzeba to wyrównać chyba.
Ale jeszcze jedna jedynka jest.
na 112.
Mafia 112. Do wyeliminowania.
Tacy jesteście.
Teraz zadzwonimy na 12.
O kurde.
Zostaje tylko jeden.
Zostaję sama, o nie.
Jeszcze jest dwójka Dediri.
No niestety za chwilę tego będą żałować.
Dediri jest, ej, nie zauważyłam tego.
Pamiętajcie wyrzucić Eybiego.
No, Dediri.
To po co nam dwie dwójki?
A czy Gremlin by zabił sandwicha?
To miasto jest za małe na dwie
Nie, ja byłem u Mikuli.
A zobaczcie, że Gremlin ma taką bardziej S. Taka odwrócona jest.
Tak, dlatego trzeba go
O, Taka piątka.
Fałszywa S.
Nieźle.
Idealnie, tyle samo ile ma głosów.
Nawet piątkę ma, no.
No, tyle co głosu.
<laughs> Idealnie.
Dobra, na Gremlina dawaj.
No dawajcie, kto jeszcze nie
Głosujcie na Gremlina.
Tak bardzo chcesz się pozbyć medyka?
zagłosował?
No nieźle.
Dajcie spację.
Tak. Nie, nie, bo nie może być sześciu medyków.
O, Yumi.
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 Czyli
Yumi.
Gremlina.
Głosuje.
Gremlina.
Yumi.
Nie, no na Eybiego, żeby wyrównać.
Gremlin, Gremlin.
Na Gremlina.
Jak ja na Eybiego, żeby wyrównać?
Gremlin jest czerwony.
Gremlin jest czerwony, no to najmniej.
Ja byłam u
Tam jesteś czerwony, moja klasa nie jest w stanie być
Dobrze.
Dobra, kto nie zagłosował, no.
czerwona.
No Yumi.
Yumi.
Ja zagłosowałam.
No to kto nie zagłosował?
To kliknij spację.
No.
A nie.
No i pozbyliście się medyka.
Wow, zagłosowałem, tak.
Ej, znowu jest.
10 medyków, no na pewno.
O, niestety.
Czyli na AB, żegnajcie.
Groził,
Ej, chyba jest znowu, nie wiem.
Rufix fejkuje medyka.
Groził mi.
Dobra, stawiam znowu trapkę.
A ci zaraz zafejkuję.
Diego. No bo co mogę innego zrobić, co nie? Dałam trapkę, niech DJ sobie pożyje. Tyle. Tyle mojej misji. Chronię moją dwójkę.
Kres.
O kurde, chyba będzie miał ktoś krew na rękach. Tak, nie?
Ha, no
Ajajaj, niedobrze.
A kto był u mnie?
Ja.
O, no i super.
AB.
No i co ci pokazało?
O.
No.
Co się pokazało?
Dobry jest.
Dawaj, mów, mów, możesz mówić, bo mamy tego serialnego.
Mów.
Serialny, ajaj.
Ojej.
Ja jestem dobrym prowokatorem, no co no.
On jest dobrym prowokatorem.
Dobra, no to już wiadomo wszystko, kto kim jest.
Jeszcze u mnie był dzisiaj medyk.
To nie było u Dediego.
Ja byłem u Nondorana.
No ale Nondoran może być też czerwonym kapusiem,
Dediego mówię.
To był u mnie.
bo tylko jedna osoba serialnego zginęła.
No, no, znowu
W poprzedniej rundzie mogę powiedzieć, że próbowałem pójść do Dediego.
Ano.
O, no to mówiłam dobrze.
Tak, i też mówiłem, że wtedy wpadłem.
No.
No i gituwa.
Jestem chroniony przez trapkę Mikuli.
Tak, chronię moją dwójkę.
Nic mi nie zrobicie.
Tak, dokładnie.
Chronię moją dwójkę, no nieźle.
Czy dlatego impostorzy nie zabijali?
Tak, bo Bo wszyscy mnie chcieli zabić,
Rufix, a ty kim jesteś?
Ja jestem medykiem.
ale jestem chroniony.
No.
Dokładnie, permanentnie chroniony.
Gdzie byłeś?
Teraz?
Ej, nie może.
Teraz
Rufix jest medykiem, Rufix jest potwierdzony, przestańcie
Rufix.
Kto był w pierwszej rundzie u mnie?
zostawcie go.
Jakie potwierdzony to jak ja byłem u Ebiego?
No bo był u mnie, był u mnie.
A.
Teraz.
A wcześniej gdzie byłeś, Rufix?
No to-
No to na
U mnie byłeś?
U ciebie, AB. Tak.
Jest
Dobra.
I wszystkie dowody na Naję prowadzą.
jeden impo i neutral. Jeden impo i neutral.
Nie, no ja też jest akurat dobry.
Nie, czemu ja?
Nie, no nie mogę, przecież Nondoran potwierdził mnie.
Jak to?
W sensie, że wpadł w trapkę.
Jest impo i neutral. Jeden impo nie żyje, 100%.
Mogą być
Albo 99.
Nie.
Ale Nondoran mi się wydaje, że jest czerwonym kapusiem.
Nie, czekajcie, ja wam powiem.
no.
No.
W pierwszej rundzie wpadł w trapkę i nie dlatego zginęła tylko jedna osoba.
jest medykiem. Rufix jest medykiem.
Ej.
Ja
Tak.
To serialny Dediri musi być.
wiem, że AB jest czysty.
Czemu ja jestem serialny?
Serialnym jest Dediri. Bo Rufix jest ponoć medykiem.
Bardzo długo Nondoran, bardzo długo Nondoran się zastanawiał, żeby powiedzieć, czy jestem winny, czy niewinny.
AB też.
Nie, nie za.
Patrz, ale Dediri jest serialnym w takim razie, skoro Mikulia ma
Nie,
serialny?
trapki.
Nie żyje jeden impostor, to na pewno.
Może ja jesteś serialny.
Nie no, ja jestem medyk, AB i Nondoran potwierdzi to.
A skąd wiesz?
No bo co, twój kolega zginął?
Interesuje mnie to.
Nie.
Może jesteś serialnym medykiem.
Tylko Dedir i według mnie, to znaczy z mojej perspektywy tylko i Dedir i Mikulia mogą być, więc na pewno jeden
Nie no.
Ale przecież wpadłeś w moją trapkę, nie rozumiem tego, czemu
nie żyje, mogę być też
No właśnie, wpadłeś u mnie pod trapką.
tak mówisz. Dosłownie.
Pierw Dediriego, a potem
Dobra, najpierw Dediriego.
Ale to może być czerwonym traperem Mikulia. Nie, nie, Dediri, Dediri, dobrze, dobrze.
No to pomyślcie go, wolicie wygłosować najpierw seryjnego niż
Tak.
Wow, coś tu się wydarzyło.
Ale
O nie, a ja cię chroniłam.
Dwóch impo pewnie strzeliłeś.
Zabiłeś wszystkich impo.
No, tak myślałem.
Nie wierzę.
Masakra.
Brawo, Dediri!
A my się
Zmień.
Dobra.
Ale nie musisz.
Na jedynkę albo dwójkę, ale nie mów.
Dobrze.
Które zmieniasz. Dobra, startuję w takim razie.
Uwaga, uwaga, kto kim będzie?
O kurde.
O kurde, ale mam team.
Fokus dwójki.
A, jedynki siła.
O nie, chyba jedynek jest więcej.
Ale
A nie.
No nieźle.
O, to czuję, że prezydentem będzie jedynka.
Dobra, dwójki, sandwich jest między nami, trzeba jego.
Nie,
Sandwich jest między nimi.
Głosować.
Dawajcie go, no.
Sandwich przechodzi na opcję dwójek. Zostajesz teraz honorową dwójką.
Trzeba się
O,
Zostajesz pierwszą
pozbyć.
Nie, nie.
Zostajesz honorową ósemką.
dwójek.
Dobra, musimy się pozbyć wszystkich jedynek.
Bo to jestem lekarzem. O
Uwaga,
Nie no,
kurde.
dziewczyny.
dwójek! Dwójek!
Jedynek, jedynek.
No nie, jedynki mają
Jedynki
Jedynki górą.
większość, dlatego mają prezydenta.
Dokładnie.
Tak jest.
Ajaj.
O, leczę sandwicha.
Wasz prezydent, nasze
HWD,
Jakie rysy ta jedynka ma, jak
życie.
No.
się spację kliknie.
A ty tam sandwich mówisz?
Widzisz to? Wow.
HWD, HWD.
Dobra.
A, to jakaś dwójka nie zagłosowała, jak zwykle te dwójki.
Dobra.
No, jak zwykle.
Ociągają się.
A, no nieźle.
No, odstrzał tej dwójki.
Dobra, żeby pozbyć się jedynek.
Dobra, robię sandwicha.
A tak,
Nie mam jak.
A tu cyk dwie jedynki impostorami.
Jak najszybciej.
O kurde.
Znajdź sposób jakiś.
Tup, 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 tup.
Zwiało
Nikt u niego nie był, co jest?
Nic to nie dało.
Czyżbyśmy tracili dwójkę?
O kurde.
Tak, nawet dwie.
Nie, co, jakim cudem?
Nie, o.
Nie no,
O co?
O, dobrze, wyrównaliśmy.
O,
Nasza jedynka!
Ej, to ja mam dobre info w takim razie.
Czemu impostor z naszej jedynki jest ten? Nie zabija?
Patrz, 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 patrz.
To jest za słabe.
AB, Mikulia, kto z was jest medykiem?
Ja.
No to AB jest zły.
Co?
Dokładnie, AB
Ja u sandwicha, ja u sandwicha.
Dwójką jesteś. Jesteś dwójką.
Nie jest AB nie jest zły.
Nie, nie, dobra.
Dwójką.
Ja jestem, mogę teraz do ciebie na ja. Do ciebie mogę na ja.
Głosujcie na mnie, głosujcie na mnie.
O,
Tak, tak, na niego, szybko.
Ja usunę jedynkę jedną z rozgrywki.
O kurde.
Dobra,
Dobra.
idealnie.
A,
Znowu będzie porówno.
Jednak nie głosujcie na Ibiego, odgłosujcie
Faktycznie, bo ja byłam u sandwicha, nikogo nie wyleczyłam. W sensie nic nie było u niego.
Dobra, szybko.
Czemu jako lekarz chodzisz do dwójek? Idealnie.
Nie da się odgłosować. <laughs> Żegnaj sandwich.
To...
Nie, sandwich!
Nasz prezydent.
Nie. Medyk, nie idź do niego, to nie ma sensu.
No, chyba nie da się uleczyć tego.
AWD2.
Dobra, na jaja.
O nie.
Ale ten...
Biedny sandwich.
Sandwich, co się dzieje u ciebie w domu? No, co to za mgła, co za duchy?
No,
Nie rozumiem. O kurde.
Oj, ale go duch przeleciał. Wow.
Kolejna śmierć jedynki.
Sandwich.
Tam się pali jakieś nielegalne substancje.
No, bo to jedynki, jedynki tylko nielegalne.
Dwójki to są gnoje.
Tam jesteś gnój.
O, te złe dwójki.
Ostatnie tchnienie chyba.
Oj, To było nieładne.
Sandwich by ten powiedział.
To było nieładne, co się tu stało.
Dobra,
Dediri, dlaczego Nundorana zabiłeś?
No to kogo wybieramy?
Zabiłem Nundorana.
Naję czy Mikulię?
Naję bym wybrał.
O kurde.
Dobra.
Bo zaczął
No ja czemu nie jesteś zły?
Bo szalony?
Nie możesz zabijać po prostu?
Ja
Żeby nie było to...
Czemu wszystkie jedynki były takie losowe?
Wow.
Ty, ale on był zły.
Czemu nie zabijałeś dwójek?
Sandwich.
Jezu.
Nie. On się steamował z nimi.
Nie,
No, sandwich się steamował.
Osaczyli go dwójki, co?
Dawajcie na Naję, bo jest jedynką.
O kurde.
Tak, tak.
No nie mam co zrobić już
Nie.
Mogę przegrać tą grę, ale dwójki muszą wygrać.
na co mam zrobić?
Jesteś medykiem, weź mnie wylecz, jak mnie wygłosują.
Tak.
Nie mam jak. Ale już cię wyleczyłam teraz. Miałem kliknę pobić.
Dediri jest zły, jak coś on zabija.
Głosuj na siebie, Mikulia, spokojnie.
Cicho Naja tam, jesteś jedynką, nikt cię nie słucha.
O nie.
Dwójki macie fałszywca wśród was. Potem
No.
Sam jesteś fałszywy.
was odstrzeli, zobaczycie.
Nie macie czasu.
To nie jest
Ty jesteś taki rudawy.
Nie możecie wygrać razem.
Potem was załatwi, zobaczycie. Wspomnijcie moje słowa.
Dobra, Dediri, idź, idź zabij Mikulię, my tutaj się z Yumisami pobawimy.
Dla dobra drużyny.
Spokojnie.
Dla dobra drużyny. Dediri, pamiętaj o trapkach, które ci dawałam.
Chodź, Yumi, przyjdę do ciebie.
Ja do ciebie też przyjdę.
Dobrze.
Ale ograne te jedynki.
Tak, Zabiłem Rufixa, teraz zabiłem
<laughs> Dobrze.
No bo sandwich jest pacyfistą, no.
Pacyfistą.
Pacyfista.
Pacyfistą.
Tak, on ma pasy.
Mikulia.
Znaczy ja na początku myślałem, że ja ginę na początku, a daliście mnie prezydentem. Nie wiem czemu.
Dobra, łatwo.
No i
Dwójki są dwójki lepsze.
Wow.
Dwójeczki, co teraz?
Masz rację, Dediri, musimy teraz na ciebie zagłosować, bo jesteś najlepszy.
Brawo.
Dokładnie.
Nie.
Najlepsza dwójka.
Bijmy to. Mam pomysł.
Najlepsza dwójka.
Każdy na kogoś innego. Gremlin na mnie, Yumi na Gremlina, ja na Yumi.
Nie no,
O kurde.
Oni głosują po prostu na najbardziej przykładną dwójkę.
Nie, nie.
Tak, masz dwa głosy, widzisz?
O kurde.
Idealnie.
Dwójki wygrały!
Dwójka wygrała.
Sandwich impostorze.
Zwyciężyły.
Wszyscy jedynki.
O kurde!
O kurde.
O kurde,
Jak tym razem.
No znowu przewaga jedynek.
Co to
Uznałam, że...
O nie, no znowu, znowu to samo.
Powiem ci, AB tak. Czuję ból.
To siema dwójki.
Ajajaj.
Uznałam, że dużo osób zmienia, to nagle...
Nondoran jest osaczony. Na niego.
No dobra,
Nie, niego.
Ja mogę nas prowadzić jedynki górą.
Tak.
Dwójki muszą wygrać znowu.
Nie no, wszyscy są osaczeni, tylko Mikulia jest tylko wokół swoich.
Ej, bo nic,
Reszta...
się bezpiecznie.
ej, nic się nie zmieniło? Wyszło dokładnie
No.
Ja też jestem.
tak samo?
Nie.
Sandwich też jest
No
Się
osaczony.
Jest zmienione.
wymieniły dwie osoby.
No właśnie.
Nie no. A Kyumi była dwójką czy jedynką?
Każdy jest prawie.
Była dwójką, każdy został tak samo, nikt nie
Była
No jest tak samo, jest dokładnie.
zmienił. A ja myślałam, że wszyscy zmienić, no nie mogę i socjalnie.
No właśnie też tak myślałem.
Ja specjalnie nie zmieniłem.
No, nie mogę.
Nikt nie zmienił.
Ja zmieniłem i odmieniłem.
Znaczy ja myślałem o tym, ale
Dobra, jedynki, jedziemy z nimi.
Ja tak samo.
Wow.
Ale z nimi, a nie ze mną.
O kurde, Rufix jest chyba moim.
O, dobra, jest G.
Dwójki lepsze.
O kurde.
Tak jest G.
Pamiętajcie.
Nie jest.
Ktoś mi krzyczy pod chatą!
Nie jest.
To pewnie jedynka.
No,
No nie, to ta jedynka!
To jedynka.
Tak.
O kurde.
No nie, najgorzej.
Nie przejmujcie się, zajmiemy
Jedynka sandwich.
Mam nadzieję, że u nas też jest jakiś prowokator.
się nią.
No.
No i nieźle.
Dobra, na Humi szybko, na Humi jedynki.
Rufix nigdzie nie był?
Nie,
Nie.
Nie!
Ma dwa głosy, szybko.
To mnie uleczył.
A jeszcze nie.
Zostawcie dwójkę!
O kurde.
Szybko na Humi.
Zostawcie naszą dwójkę.
Ona
Tak.
Dobrze.
osacza mnie i Nondorana osacza.
To Naja tak puszuje.
Już odejdę.
Prowokator idealnie, bardzo dobrze.
Szybko na Naję!
Ja już odejdę.
A Yumi!
O nie, Yumi.
Ej, teraz idę do ciebie.
Oj, Humi, grabisz sobie.
Nie. Nie robisz tego.
Świetnie się z wami żyło, dwójki.
Nie.
Zostawcie naszą dwójkę.
Dobra, szybko, szybko dwójka, jak blokować Naję!
Było super z wami.
Nie blokować mnie.
Nie mam czym.
To Dediriego powinien.
Ho, ho.
Najgorzej. Tylko nie to, jest nas coraz mniej.
Jeśli mam jakiegoś tylko zabić.
Życie na dwie minuty, ale było warto.
A kim jesteś, Gremlin?
No, byłem u ciebie.
O nie, jesteś bezużyteczny!
nie.
A, jedynki górą! Dobrze.
Ja idę do Rufixa!
Ale nie obrażaj go.
Zostaw mnie.
Ja pójdę do Dediriego.
No, ja w sumie możesz iść do mnie. To ja pójdę do, nie wiem, do Nondorana może.
A kto to mi zapisał?
Ja tylko z rozlewem.
Dobrze, Naja, atakuj ich.
To nie tak, jak myślisz.
Zostaw mnie, Naja.
Czemu nikt nie poszedł do Ebiego?
O, Gremlin idzie do mnie.
Dobrze, niech idzie.
Witaj, Gremlin, na imprezie dwójek.
Niech idzie nic nie robić.
Siemka, siemka. Masz jakiś alkohol?
A, ale cię porobiłem, baby!
No nie.
No nie, no jak ty? A ty jesteś survivorem!
Mamy zabijającego!
Wow.
No nie.
Czy oni mają zabijających?
Mają, mamy znowu nie mamy pewnie, albo sandwicha mamy, co nie zabija.
Najbiego! Najbiego!
Najbiego! Tak, on jest zabijającą.
Jaki na Ebiego?
Nie, nie róbcie
Przecież to
On jest zabijającą.
tego. To była wina.
Ale żeby Rufixa
Już drugi raz chciał mnie zabić!
Ale i tak jedynek jest więcej.
Już drugi raz chciał mnie zabić
Ale
Nie.
nieudolnie!
Na Nondorana.
Nie, nie, mają większość.
Ej, to już się zgłosowałem wcześniej.
Nie.
Ej, to dwójki na ciebie też musiały zagłosować.
Mają większość. Ajajaj, najgorzej.
Nie, ja zagłosowałem na Rufixa.
Jak ci się, Ebi, podobała moja kamizelka nożoodporna?
Nie.
Uuu.
Ajajaj.
Hihi.
Nie.
Kurde, Bela, dałem się nabrać dwukrotnie.
Ajajaj.
<laughs> Nie no, w sumie pojedynczo, bo za pierwszym razem chciałem pójść, to mnie zablokowali.
Nondoran, ty jesteś dwójką, prawda?
O kurde.
Co?
Ajajaj.
O nie! A on nie umiera!
Sandwich, ja cię awansuję na dwójkę. Teraz jesteś dwójką.
No tak, tak.
Ale te jedynki głupie przyszły do mnie.
<laughs>
No to mogę być i dwójką, no dobra.
Dobra, chłopaki, bo ogólnie mi się tarcze
Powietrze zeszło z mojej ręki.
No to Dediri, na Dediego.
skończyły.
Rufixa. Ej, ale ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale Rufix ma w niku dwójki.
No i co z tego, ale duchem jest za jedynkami.
Patrzcie,
Zdrajca!
Ta gra.
Duchem jest za jedynkami.
Zostaw mnie!
Nie, macie zdrajcę wśród jedynek.
Nieźle.
Nie, Dediri jest zdrajcą.
No i to jest, on ma dwie dwójki, to jest w ogóle.
Właśnie.
No.
Dobra, nie słuchajcie go.
Macie zdrajcę wśród jedynek.
To nie jest dwójka. To jest izraelski znak fortuny.
Kto nie zagłosował? Kto nie zagłosował?
Ja.
O kurczę. O nie, sandwich jak zawsze.
Podobno jestem dwójką.
No, zagłosuj na Rufixa, bo jest zdrajcą wśród tych jedynek.
No nie, no to jest izraelski znak bogactwa.
Czemu? Weź mi narysuj.
Czemu sandwich?
Jeszcze się ten chwali, że jest bogaty.
Czemu sandwich taki jest?
No nie.
O nie.
Sąsiad bogacz, no nie.
A pewnie żadnego donata ci nie wysłał, sandwich, głosuj.
No właśnie, zobacz.
No dobra.
Nie,
Jedynek nigdy nie zdradzę. Sry.
No.
Ale on jest dwójką przecież, on nie zdradziłbyś.
No
Ja jestem 122.
Jedynki wygra.
Wybieram.
O kurde. Nie wiem, czy znowu bajtujecie. Nie, czy nie mam pojęcia.
Żartuję.
Dobra, wezmę dwójkę.
O,
O kurde.
Jest większość.
Dobra, zmieniłam, więc ogarnęłam.
Większość.
Dobra.
Dwójki w mocy.
Ja ciebie.
O nie.
Sandwich jest pomiędzy
Ajajaj, teraz dwójki mają większość.
Na Gremlina, na Gremlina.
No nie, dlaczego?
Dobra, Gremlina wybieramy prezydenta.
No dobra.
Sandwich jest najlepszym prezydentem.
Ajajaj.
No i dobrze. W sumie, dobrze.
No mają no.
Dobra, ja idę do Rufixa, nie przejmujcie się tym.
O kurde.
Ja nie pamiętam, kto jakie miał.
Ja idę do sandwicha w takim razie.
Sandwicha już nie ma z wami.
A idę do Mikuli.
Zostaw mnie, nie chcę nikogo u mnie.
Ja też.
Halo,
Nie ma już sandwicha, nie widzicie, że mam inny kolor?
No nie, no czemu tak cierpię?
O nie.
No to nieźle.
Nie, a teraz sandwich po prostu zmieniłeś kolor, bo do toalety znowu nie idziesz.
Jak się na mnie?
Jezu.
Ej, dwójeczki, załatwiłem wam dwa głosy dodatkowe.
Łatwo.
Wygramy to.
Nie, no ja na mnie tak krzyczał.
No nie, bez sensu na mnie
Ja nie.
O kurde,
nakrzyczałeś.
Ja nie.
pierwszej zginąć.
Ja nie. Ja Nondorana.
Ponad chwilę mi
Czekajcie, nie głosujcie na mnie dwójki, jak coś.
Zostałem zablokowany.
Ja byłem złodziejem, ukradłem dwójkę od Mikuli.
<laughs>
Jestem teraz dwójką!
No nie!
No, co tam
Na pewno.
Ale rzęsy.
masz? O nie, Gremlin jest złodziejem!
Bardzo ładne rzęsy, Gremlin.
Szybko na Nondorana wszyscy.
Gremlin jest złodziejem.
Nie, nie, ja jestem dwójką.
Tak.
Nie, nie.
Nondoran.
O, ona jest.
Ukradłem dwójkę od Mikuli.
Na
Dwójki mają impostorów, mega stos.
No to co, mamy złodziejów?
jedynkę.
Albo jestem popierdolony, no.
Sam jesteś złodziej.
Nie, jesteś po...
Nondoran, masz mój głos.
Nie.
Ej. Kurde Bela, jest nas większość?
Ja już nie wiem.
Nie.
Nie, jest...
Tak mam dwa głosy.
Nondoran, masz w pierdziel.
O, nie, Nondoran,
A nie, to remis, czy nie?
Nie, czekaj, remis będzie chyba.
O, no, no. Nie, tak, tak, tak.
No,
Dobrze, dobrze.
Nie.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobrze.
Bardzo dobrze.
To idę do Rufixa.
Nie.
Ja idę do Nai.
Nigdzie nie idziesz.
Idę.
Dojeżdżamy te dwójki.
Nie powstrzymasz mnie.
Tak, szybko!
Beka z cyby.
Atak.
Co to, kto to idzie?
No daj mi spać, człowieku.
Znowu na mnie krzyczą, no.
To nieźle przyszedł ktoś do mnie.
Cichaj. Będziesz miał więcej głosów, będzie łatwiej. Się wypierdzielić, wredna dwójko.
Dobrze, dobrze.
Ej, no przecież mamy dwóch impo, to czemu nie ten?
Co?
Sam jesteś wredna dwójka.
Ty jesteś wrednym złodziejem, Gremlin.
Czemu nie zabijają po prostu?
Ha!
Nie jestem złodziejem.
I co teraz?
No, zobaczymy co teraz.
Nie, zabili nam AB'ego jedynkę, co za ramy.
No ja jest czerwony
No?
Jest dwójką.
prowokatorem!
Jest dwójką.
No
O nie!
No tak.
O, a może on coś innego powie.
Dobra, Naja, nie wygłosujemy cię, ale zabijaj dalej jedynki.
To prawda.
Non do rana lecimy.
No nie, dlaczego we mnie?
No nie.
Bo masz dwa głosy moje znowu.
Ja ciebie.
<laughs>
O nie.
Rufix też ma.
O kurde.
Dobrze ci tak
mogę.
Na Rufixa.
podstępnie krzyczył Amy. Na Nondorana.
Dawaj na Rufixa.
Na
Nie ma Rufixa.
Nie, Naja chyba będzie miała dwa głosy.
Naję.
Na Nondorana.
Naja chyba będzie miała dwa głosy.
No do rana.
Nie mogę mieć, AB umarł przecież.
Na Rufixa.
A je.
AB umarł. No.
Ja ciebie.
No
O kurde.
Dobra, sandwich.
nie, no nie.
Ale strategicznie rozegrane.
Ty Gremlin, ja Humi.
Znowu impostorów nie mamy, no.
Ja do Humi idę.
No tyle.
Ajajaj.
Tak bardzo chcecie mnie zabić.
No niestety, nie mamy impostorów.
A to, że mnie
Ale
O kurde.
sprzedałaś, jesteś impo.
Nie zabijecie mnie!
Dostaliśmy samych kapusi w tej jedynce.
Ktoś mi zabrał kapusia.
Aż Gremlin wyszedł.
Że zmieńcie sobie jedynkę na
Bo nie dam się zabić.
Ja przyjmę to na klatę.
sześćdziesiątkę.
Masz, trzymaj.
Dzięki.
Nie jesteśmy w Dubaju, Yumi.
Nie jesteście jedynkami, jesteście sześćdziesiątkami.
Habibi, come to Dubai.
Patrz za Rufixem, jakie drzewko tam
No nie przyjmuj tego na klatę.
Habibi.
jest.
Co się dzieje?
O, zostały tylko dwójki.
I co teraz?
Wygrały dwójki, brawo.
Co teraz?
No to MVP Naja, tak?
No nie.
Co tu teraz zrobić?
Wygrały dwójki, no niestety.
Remis.
Czemu?
No remis.
Nie, no pokonali nas do zera.
Niestety.
Nie, no, teamy są wymieszane, jaki remis?
Najgorzej.
Sandwich, co my teraz mamy zrobić?
A nie, dobra, bo to dwie dwójki, dobra.
A, gdyby oni też nie mieli prowokatora.
Ja nie jestem sandwich, ja zmieniłem kolor, jestem hotel. Co nie? No,
No hotel.
Hotel,
Co?
hotel.
Trivago.
Hotel, i co my teraz robimy?
Na Dedriego, albo na Rufixa, albo nie, na Dedriego, bo Rufix jest bardziej patriotyczny
Nie. Naja.
skipuję.
dwójkowo.
Naja, Naja to
No,
Bardziej
MVP, Naja to
Skipnijmy.
Jest Dzień Niepodległości w sumie.
Bądźmy fair wobec naszych teammateów,
No
Dobra, ale nie zabijajcie mnie, daj na Dediriego.
skipnijmy.
No ja skipnąłem.
No i co, co robicie?
Dobra, kończcie to, zdrada.
Nie, idźcie oboje do Rufixa.
Idźcie do Dediriego.
dajcie mi przeżyć.
Teraz musicie głosować na tych, kogo
Kogo idziesz, Naja?
Rufix.
najbardziej lubicie.
Dajcie mi przeżyć. Nie, sandwich zostaw mnie, idź na Rufixa.
No nie, on jest zbyt patriotyczny dwójkowo.
Nie.
Jestem hotel, nie.
No i poszedł do mnie, no nieźle.
Właśnie.
Patriotyczny.
To idź hotel do sandwicha, ten, do sandwicha może.
Zapamiętaj.
Dobra, oboje zginęliśmy, Dediri pewnie, cicho bądź już.
Porozmawiaj z nim. No wiem, ale jak oni by poszli do ciebie, to bym cię uleczył, a nie.
Dobra, potężne dwójki.
No to, a strasznie fajnie bym mnie uleczył.
No ale to byście przedłużali tak to cały czas.
No, bez sensu. No i dwójki zwyciężyły.
Idealnie.
Szalony.
Ja poproszę, żebyście mnie zaprosili.
No, nie potrzebujemy szalonych.
Zaraz zaprosimy.
Ta, ta, ta.
Ajajaj, unlucky.
Wiedziałem, że Gremlin był tym złodziejem.
Ajajaj.
Przecież nie byłem złodziejem, co ty gadasz?
Dobra,